Ashanti Tarot, witajcie moi drodzy bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Witam przede wszystkim osoby ze spod znaku Skorpiona w Waszym czytaniu na czerwiec. Pamiętajcie, energie są ogólne, bierzcie to, co pasuje do Was, do Waszej sytuacji, resztę zostawcie. Jeżeli interesuje Was przekaz bardziej indywidualny, to oczywiście pozostawiam maila w opisie pod tym filmem. I tak jak zawsze warto sprawdzić nie tylko swój znak słoneczny, ale też i księżycowy czy ascendent. Tam też możecie otrzymać przekaz dla siebie. Pięknie tutaj zaznaczyły się relacje. Nie tylko romantyczne oczywiście, to mogą być relacje partnerskie, relacje takie bardziej i zawodowe, tak? Czyli no właśnie, ta możliwość nawiązania różnego rodzaju współpracy, relacji w tym miesiącu, w czerwcu, będzie tutaj odgrywała dużą rolę. Ale jak zawsze zobaczymy, jaka historia nam się tutaj pokaże. W każdym razie możecie, moi drodzy, bardzo mocno na te relacje stawiać, tak? Na budowanie już trwających relacji, czy właśnie może chodzić o coś nowego, co pojawi się w Waszym życiu. I tu, jeżeli słuchają mnie osoby, które w tej chwili nie są w żadnym związku, no to najlepsze do osiągnięcia jest to, że faktycznie tu mogłaby się pojawić taka bratnia duszyczka na Waszej drodze. No dobra, zobaczymy. Być może już jest ktoś na horyzoncie, kto Was w pewnym sensie podgląda, kto Was obserwuje. Może na mediach społecznościowych, może na jakiejś aplikacji randkowej i tak dalej. Tutaj może w związku z tym wywiązać się jakaś ciekawa rozmowa już z początkiem właśnie tego miesiąca. Może się też do Was odezwać ktoś, kto no gdzieś tam się czaił, tak? Albo Was właśnie, tak jak powiedziałam wcześniej, obserwował, może mieszka gdzieś w pobliżu i komuś wpadliście w oko. I ta osoba wówczas, no, jak najbardziej mogłaby zrobić ten pierwszy krok, albo kontakt zanikł, tak? Ktoś się wycofał na jakiś czas i nagle tutaj, że tak powiem, przechodzi do jakiegoś działania.
To też może być jakaś odpowiedź w sprawie pracy, rozjaśnienie się jakiejś sytuacji takiej zawodowej, wyjście z propozycją właśnie dotyczącą współpracy z daną osobą. Tego możecie się spodziewać z początkiem miesiąca, moi drodzy. No i wiecie co, jakiś konflikt tutaj też się zaznacza. Konflikt mocno wodnik. No właśnie, bo tu pokazane są plany, przedsięwzięcia, tak, o których już myślicie, myśleliście od jakiegoś czasu. Ale co się okazuje, to to, że nie wszystko uda się zgrać po prostu. Czekajcie, ja sobie wyłożę, bo jakoś nie mogę się skupić. Dobra, mamy to. <clears throat> Więc może zacznę od tego, o czym mówiłam na początku. Relacje, bo one się bardzo tu silnie zaznaczają w Waszym czytaniu w czerwcu. I faktycznie mógłby się pojawić ktoś nowy na horyzoncie u Was, moi drodzy, albo, tak jak powiedziałam wcześniej, ktoś nie do końca być może wiedział, czego chce, nie potrafił się tutaj zdecydować, określić i wygląda na to, że ta osoba wychodzi z jakąś inicjatywą, z jakąś propozycją. Tu jest szansa na dojście do jakiegoś konsensusu, dojście do jakiegoś porozumienia, na danie sobie w niektórych przypadkach tej tak zwanej drugiej szansy, ale to może być ktoś zupełnie nowy na horyzoncie, tak? A jakby nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Nawet jeżeli pokładaliście w kimś, w jakiejś znajomości nadzieję i po prostu ostatnimi czasy okazało się, że nie idzie to w dobrym kierunku, to najwidoczniej należy przyjąć, że tak być musi. Tak? Tak to miało się wydarzyć. Dlaczego? Dlatego, że tu być może gdyby nie te wszystkie doświadczenia, nie to wszystko, co właśnie miało miejsce, może nie doszłoby do tego spotkania, które jest tutaj szykowane Wam w czerwcu. Także, tak jak powiedziałam, nie ma tego złego, tak? Niewykluczone, jeżeli mieliście do czynienia z kimś, kto nic Wam nie proponował, żadnych konkretów, tak? To była taka luźna relacja, jakaś taka kumpelska, nie wiem, jakiś romans i tak dalej, ale nie do końca wiedzieliście właśnie, na czym stoicie. Raz ta osoba była, raz nie była.
To dzięki tutaj, bardzo możliwe, dzięki właśnie jakiejś nowej znajomości, ta relacja, która nie dawała Wam żadnych perspektyw, odchodzi do przyszłości. Ze względu na to, że pojawia się ktoś, kto no, może zrobić na Was niemałe wrażenie, moi drodzy. Jeżeli chodzi o relacje stałe, to tu jest szansa na, tak jak powiedziałam, dojście do konsensusu, dojście do jakiegoś porozumienia, na to, żebyście się do siebie zbliżyli, żebyście dali sobie jeszcze jedną, czy też kolejną szansę, tak? Mamy tutaj taką energię, która wskazuje na ocieplenie tych stosunków, tych relacji, nawet po burzy, nawet po różnego rodzaju konfliktach, nawet jeżeli w jakimś momencie tutaj doszło do takiego załamania i stwierdzenia, że no nie, no po prostu nie da się tego poskładać, to karty pokazują, jakbyście... Ja tutaj nie widzę pochopnego podejmowania decyzji. Nie widzę. Prawdopodobnie łączy coś Was, co jest takim mocnym spoiwem, fundamentem i no mimo wszystko to coś powoduje, że przynajmniej w czerwcu nie decydujecie się rzucić tak wszystkiego i zostawić za sobą tu jakąś relację. No mówię, szczególnie jeżeli jest to relacja długoletnia, tak? Może dojść do kłótni, może dojść do jakichś takich awantur, ale to nie przekreśla niczego, tak? To nie przekreśla i nie musi przekreślać waszej relacji. Co jeszcze? No tak jak powiedziałam, mi się zaznacza tutaj ten konflikt i coś jakby, bo o tym zaczęłam mówić i nie skończyłam, coś jakby taka sytuacja, czy właśnie znowu bardziej dotycząca spraw zawodowych, czy bardziej dotycząca jakichś własnych planów, chyba własnych planów i przedsięwzięć. Być może chodzi nawet o plany wakacyjne, tak? I tutaj nagle okazuje się, że te plany nie wypalają w czerwcu, że trzeba być może z kimś się dogadać, tak? I ustalić na nowo tutaj pewne zasady współpracy, albo chodzi o to, że no z różnych przyczyn, tak? Z różnych przyczyn tutaj trzeba pewne rzeczy pozmieniać, tak?
Karty pokazują, jeżeli konflikt, trudna sytuacja dotyczyłaby kogoś jeszcze, tak? I tutaj ważna by była ta komunikacja, to żebyście starali się zrobić wszystko, żeby żeby nie przyspieszać żadnych procesów, tak? Żeby mimo tych różnic, które gdzieś tam Was mogą dzielić, szukać tej nici porozumienia. Spowolnić pewne procesy, pewne zmiany. Oj, wybaczcie, musiałam na chwilę przerwać. Więc jeszcze raz, jeżeli sytuacja by wymagała dogadania się z kimś, tak? A ciężko by było tutaj o właśnie ten konsensus, o jakieś porozumienie z drugą osobą, starajcie się, no nie wiem, może dla kogoś to będzie podpowiedź, ale tutaj jakby zyskać na czasie, żeby oddalić pewne procesy, żeby spowolnić tutaj pewne zmiany, ewentualnie sprawdźcie wszelkie informacje, dowiedzcie się więcej, bo może tutaj będzie można poprzesuwać pewne terminy, na przykład jeżeli to by tyczyło się jakiegoś ważnego dla Was wyjazdu, tak? Bo może Skorpion mieć do czynienia po prostu z taką osobą, z którą no, to porozumienie na ten moment, przynajmniej w czerwcu, nie jest możliwe, ale pewne procesy można i warto spowolnić albo tutaj trochę jakby odsunąć pewne tematy na dalszy plan. Dać na wstrzymanie, nie wiem, nie angażować się tak, skupić się na czymś innym. No, o tym karty mówią, tak? Bo tu być może dogadanie jest możliwe, ale trochę w późniejszym terminie. Może ktoś potrzebuje czasu, żeby przejrzeć na oczy, więc nie podejmujcie zbyt pochopnie żadnej decyzji, takiej ważnej decyzji, tak? Co jeszcze? No, jeżeli chodzi właśnie o te kwestie zawodowe, to mówię, możliwa nowa współpraca przede wszystkim nam się zaznacza. Ktoś może wyjść z propozycją współpracy do Was, ewentualnie tutaj dojdzie do podpisania jakiejś umowy, bo być może już od jakiegoś czasu czekacie. Może to być propozycja wspólnego projektu, a jeżeli właśnie zależy Wam na tym, żeby dostać podwyżkę, nie wiem, staracie się o awans, tego typu sytuacje, to początkowo znowu może być ciężko się dogadać, ale Wy jesteście w stanie tutaj coś ugrać dla siebie, tylko musicie zrobić to z głową, to musi być przemyślane działanie.
Także nie rezygnujcie i nie poddawajcie się zbyt łatwo. Nie dajcie sobie wejść na głowę, bo no, możecie mieć do czynienia z kimś, kto będzie próbował tu w jakiś sposób złamać Was, tak? No, także tak to wygląda. Dajcie znać, jak to z Wami rezonuje. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Trzymajcie się, pa pa.